Witaj w kolejnym odcinku, w którym zabiorę Was do agencji pracy A I D. W agencji tej bez problemu dogadasz się w języku polskim, a to, co ich wyróżnia na tle innych, to bardzo atrakcyjne stawki oraz dobre opinie, które można zweryfikować w internecie. Poznamy ludzi tam pracujących, opowiedzą o swojej pracy, a także przyjrzymy się, jak wygląda zatrudnienie nowego pracownika. Przed podpisaniem umowy możesz zobaczyć, co czeka Cię na miejscu pracy i wybrać się tam z pracownikiem A I D. Ale na początek poznajmy kierownika oddziału Marcina Wesołowskiego. Dobra, słuchajcie, to jest, to jest troszeczkę taka improwizacja. Wiadomo, że ja się tutaj zatrudniam, ale kto wie, zobaczymy. <laughs> Natomiast Marcinie, tak, tak na poważnie, jakbyś mógł powiedzieć, jak długo jesteś tutaj w firmie A I D, jakie macie oferty pracy i kogo szukacie przede wszystkim?
Zobaczymy. Mhm. Dobra. Także witam Cię serdecznie. Moje nazwisko Marcin Wesołowski.
Cześć.
Znajdujemy się w siedzibie firmy AIDe. Jesteśmy niemiecką agencją pracy w Lipsku.
Mhm.
Ja osobiście swoją przygodę z firmą AIDe zacząłem y, sześć lat temu, dokładnie w październiku dwa tysiące siedemnastego. Y, Miałem taki plan, żeby wyjechać do Niemiec i po prostu na grupie Polacy w Lipsku na Facebooku napisałem, że szukam jakiejś pracy i zgłosiła się do mnie rekruterka z firmy AIDe i zacząłem właśnie w dwa tysiące siedemnastym jako rekruter, gdyż szukali kogoś ze znajomością języka polskiego i niemieckiego.
I tak się zaczęło.
Y, No i tak się moja przygoda zaczęła i teraz od trzech lat ponad jestem już kierownikiem oddziału tutaj naszej firmy w Lipsku.
I bardzo mi miło Ciebie poznać.
Mnie również.
Także do kogo jest skierowana Wasza oferta? Jakie, jakie oferty pracy posiadacie?
E, to znaczy mamy bardzo dużo ofert pracy, głównie szukamy osób na produkcję, e, na wózki widłowe.
Mhm.
E, mamy też oferty dla ślusarzy, spawaczy, elektryków, e, stolarzy. Także bardzo dużo ciekawych ofert.
Mhm.
Nie tylko na terenie Lipska, również, y, tutaj w całym Sachsen.
Mhm. To, to, co jest tutaj mega Was odróżnia na tle konkurencji, to jest to, co się rzuca w oczy, jak byłem tutaj pierwszy raz u Was. Czyli po prostu praktycznie wszyscy jesteście z Polski, wszyscy rozmawiacie po polsku, wszystko pomagacie załatwić, łącznie też, co jest ważne, z zakwaterowaniem, prawda? Które, które też tutaj ogarniacie na początek.
Tak, to prawda. No, y, ogólnie jest nas pięciu tutaj w biurze i wszyscy mają jakieś tam korzenie polskie.
I...
Mamy, y, dwóch rekruterów, panią, która tutaj takie sprawy ad-, administracyjne ogarnia, ja, no i jeszcze jeden kolega.
Mhm.
Wszyscy mówimy po polsku i po niemiecku. Y, no i muszę powiedzieć, że naprawdę oferujemy taki pełen serwis, y, naszym kandydatom, gdyż troszczymy się o wszystko, włącznie z zakwaterowaniem, y, włącznie z takimi formalnościami, które trzeba załatwić przed wyjazdem i też tutaj jak już ktoś jest na miejscu, to naprawdę staramy się, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik i żeby tak mu trochę pomóc w tych pierwszych dniach.
Mhm. No nie, nie, nie da się ukryć, że śledziłem też wasze, czytałem opinie na Google i faktycznie wygląda to dobrze. Jest wiele ludzi zadowolonych, którzy tutaj rozpoczęli właśnie dzięki wam przygodę w Lipsku i nie tylko.
Mm.
Super. Cóż, ja myślę, że to jest temat niesamowicie złożony. Na pewno nie wyczerpiemy go jednym odcinkiem.
Tak.
Mamy bardzo dużo pomysłów na to, żeby pokazać właśnie waszą pracę, wasze oferty, jak to wygląda, słuchajcie.
Dokładnie.
E, więc na pewno będzie dużo fajnych materiałów, a ja dzisiaj chciałbym pokazać, jak wygląda właśnie wasza praca pokrótce.
Mm.
No i też między innymi wybrać się z wami e, poza, poza e, biuro, do firmy.
Do firmy. Okej, to zapowiada się fajna przygoda.
Jeżeli, jeżeli mogę, to naprawdę będzie mi miło, szczególnie w tych zimowych warunkach.
Okej, jeśli chcesz, to mogę ci jeszcze przedstawić inne osoby, które tutaj pracują.
Bardzo chętnie.
To możemy ruszyć.
Zapraszam, zapraszam.
Zapraszamy. Tutaj z przodu mamy naszą panią Dorotę, która zajmuje się sprawami administracyjnymi. Odbiera telefony, pomaga naszym pracownikom, jeśli mają jakieś problemy, przyjmuje y, chorobowe, przyjmuje ur- wnioski urlopowe, no i ogólnie jest od wszystkiego, można powiedzieć.
Witam.
Tu jest nasz kolega, który robi, er macht bei uns seine Ausbildung. Kannst du dich kurz vorstellen?
Ich bin Marlon, neunzehn Jahre alt, bin jetzt im dritten Lehrjahr. Äh, im April habe ich meine Prüfung und ja, mir macht's ja sehr bald.
Also bald, bald. Wir werden Daumen drücken.
Bald. Und wir hoffen, dass er bei uns bleibt.
Okay.
Hoffe ich auch.
Der kann sich noch beweisen. <laughs> Gut, jetzt geht's weiter. Tutaj mamy dwóch panów niebezpiecznie przystojnych. Pierwszy z nich, <laughs> nasz rekruter oraz on-site manager Michał. Zajmuje się rekrutacją.
Jak widać.
Jak widać, jego biurko wygląda w nie najlepszym, jest w nie najlepszym stanie, ale to dobry znak, bo to znaczy, że bardzo du- dużo ludzi się do nas zgłasza i szuka pracy.
To akurat prawda.
I on też również y, robi takie akcje, że jeździ z pracownikami na miejsce, pomaga im, pokazuje im miejsce pracy.
Mhm.
Ten kolega jest dość nowy, gdyż od sierpnia pracuje u nas. No i zajmuje się głównie takimi sprawami administracyjnymi, pisze profile y, pracowników, gdyż każdy życiorys, który dostajemy, przerabiamy na profil i wysyłamy do firm z naszym logiem i z informacjami o pracowniku, żeby zachęcić firmę do wzięcia tego pracownika.
Aha.
Plus umowy, plus Auslöser, Wyjazdy również, tak.
Tak, umowy robi, zajmuje się rozliczeniami, tak.
Mhm.
Bardzo dużo różnych rzeczy. Idziemy dalej. Tutaj
Marcinie, a pokrótce, dlaczego tu tyle baloników?
tyle baloników, gdyż dziś mam urodziny. Tak się złożyło, że dzisiaj obchodzę urodziny.
To jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Jestem wzruszony. <laughs> Tutaj tak tylko pokażemy z oddala. Tutaj jest nasza szefowa, która właśnie rozmawia przez telefon.
Mhm. Jest, jest.
I nasza pani, która tutaj jako mini job, joberka pracuje i zajmuje się papierami.
Hej, tutaj Michał, witamy w firmie AIDe. Jestem osobą, która zajmuje się rekrutacją oraz opieką pracownika, a więc tak naprawdę pracownikiem od A do Z. Przez rekrutację, po wypełnienie dokumentów, później wiadomo, jakiekolwiek pytania związane z pracą, wyliczenia, korekty, no wszystko tak naprawdę, co może być związane z pracownikiem. Do tego jakieś wyjazdy na zakwaterowania do firm, oprowadzanie po tej firmie, tłumaczenie wszystkiego, jak to funkcjonuje.
A więc głównie pracownikiem i rozwiązywaniem jego problemów. Jeżeli chodzi o sprawy bardziej prywatne, to jestem w Niemczech od około siedmiu lat, z tego ponad dwa lata już w firmie Aide. Na samym początku też zaczynałem bez języka niemieckiego, zrobiłem tutaj kurs niemieckiego, a więc jak najbardziej polecam, jeżeli ktoś jest zainteresowany, kurs języka niemieckiego jest bardzo fajną sprawą. I jako ciekawostka dodam, pracowałem tutaj też jako extern Mitarbeiter, to znaczy, że pracowałem tak jak wy dla firmy Aide, dlatego znam ją też z obydwu stron, co jakby też plusuje bardzo mocno, no bo wiem, jakie wy macie problemy i też wiem po prostu, jak to funkcjonuje jako pracownik i jako osoba biurowa, która rozwiązuje wasze problemy. Zapraszam.
Dzisiaj przyjdzie ktoś podpisać umowę?
Dokładnie, znaczy do tak? Podpisania umowy jeszcze wiadomo, na spokojnie, trzeba najpierw porozmawiać, ale no poszukujemy, więc jak najbardziej przyjdzie tutaj nasza pracownica już ze swoją córką, którą ściąga
Aha. Okej. No to czekamy i zobaczymy za chwilę, jak to wszystko wygląda.
Za sekundę przyjdą już panie tutaj, o właśnie już są, a więc zaczynamy.
O, okej.
O, dzień dobry.
Dobry. Dobry pani Paulinka.
Witam. Dzień dobry.
Witam, dobry.
Ja, ja przyszłam z córką w swojej pracy.
Z córeczką. Właśnie tutaj panie przyszły do nas. Ta pani już u nas pracuje bardzo długo, bardzo fajna pracownica i przyniosła swoją córkę, żeby też rozpoczęła pracę tam, gdzie ona. Na trochę innym dziale, ale to wszystko zaraz dogadamy. Jeżeli chodzi o podstawę, jak wygląda to z naszymi pracownikami, to dajemy im dwa arkusze do wypełnienia.
Mhm.
Pani Paulina już to też jak najbardziej zrobiła kiedyś, to już wam jest znajome, a więc możemy zaprosić dalej.
Okej.
Idziemy z Bewerbungsbogen wypełnić i weźmiemy wszystkie dokumenty do podpisania umowy i tak dalej. Przy okazji porozmawiamy sobie o ofercie. Zapraszam. Jesteśmy już na miejscu. Pani Laura wypełnia tutaj nasz kwestionariusz, a my sobie porozmawiamy z Pauliną, która już u nas pracuje dość, dość długo. I tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o Laurę, Laurę chcemy wcisnąć do tej samej firmy, co mama pracuje, na inny dział, ponieważ ona będzie musiała tylko te pięć części w całość poskładać. Tutaj pani Paulina jest na dziale z maszynami, ma, obsługuje te maszyny. Jeżeli chodzi o to, możesz coś, chcesz coś powiedzieć, Paulina, jak to tam wygląda u ciebie, jakie masz odczucia, jeżeli chodzi o pracę, coś,
No, pra, praca jest super, no co tu narzekać po prostu.
jeżeli chodzi o stawki.
Atmosfera, stawka jest dobra.
O.
Atmosfera jest super. Co, no, polecam.
Co tu więcej powiedzieć, nie? No nie, pani Paulina naprawdę, jeżeli chodzi o to, to już u nas, no już...
Pracuję dwa lata w tej firmie, także jestem bardzo zadowolona.
Dokładnie. Ale tak całkowicie, ile się już znamy?
Ogólnie u was Aide. Tak, w Ajdzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
W Ajdzie dwa lata. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, nie? A więc to już trochę leci.
W sierpniu.
Zawsze coś tam próbujemy wykombinować e, dla pani, a aktualnie w tej pracy bardzo się podoba. I
Robię w tej firmie dziesięć miesięcy przeszłe.
no, a więc to jeszcze, jeszcze, jeszcze pięć i pewnie przejście pod firmę. Zobaczymy, jak to będzie, nie? Jeżeli chodzi o stawkę dla Córki to będzie to czternaście sześćdziesiąt siedem na godzinę.
No, jest piętnaście pięćdziesiąt osiem.
Dokładnie tak, bo tutaj jest na maszynach, a więc to jest też różnica pomiędzy fachowcem a pomocnikiem. Tutaj niestety córka pójdzie jako pomocnik, a więc jest czternaście sześćdziesiąt siedem i dwanaście euro diety netto za każdy jeden przepracowany dzień. E, zakwaterowanie mają swoje mieszkanie, ponieważ już tu pani Paulina mieszka od dłuższego czasu. E, zadanie Laury będzie składanie tych pięciu części w całość, a więc bardzo przyjemna praca. Już pokrótce oczywiście opowiedziałem im, e, to już wiadomo przez telefon i tym podobne, zanim ich ściągnęliśmy, ale tak pokrótce co mogę powiedzieć. Składanie pięć części w całość, co godzinę pauza, na taką fajkę, wiadomo, pół godziny pauza jeszcze dodatkowa. E, wszystko zależy jak to chodzi, jak, jak ktoś pracuje, jeżeli chodzi e, o szybkość, to nasi pracownicy wyrabiają bez problemu.
Mogą co piętnaście minut wychodzić, co dwadzieścia, jak się obrobią z maszyną.
<laughs> Więc tutaj, no tak jak mówię, jak ktoś umie i pracuje dobrze, to naprawdę można sobie bardzo fajnie i spokojnie popracować i godne pieniądze zarobić, bo to są naprawdę moim zdaniem bardzo dobre stawki, w szczególności, że są na trzy zmiany, więc dodatek nocny również wchodzi, to jest dwadzieścia pięć procent do stawki. A więc, a teraz niedziela pięćdziesiąt procent również dokładnie, a więc tutaj pani Paulina też jak najbardziej zna nasze stawki oczywiście, więc zapraszamy.
Niedziela pięćdziesiąt procent, też święta sto procent.
Teraz tylko jeszcze poproszę o dokumenty od, od Laury i pojedziemy sobie na, e, do firmy zobaczyć, jak to tam wygląda, pokazać, żeby mogła też sama zobaczyć, co to będzie do roboty. Od tego budynku do samego końca jest ta firma, nie?
Aha.
A więc jest ogromną, jeżeli chodzi o to.
Oj, no to faktycznie.
Tutaj aktualnie dobudowują nową halę, która jest no już prawie skończona, wiadomo, jeszcze parę szlifów tam potrzebują, ale już widać w środku, że zaczynają.
Byś powiedział dokładnie, czym się zajmuje ta firma, bo
To jest produkcja tutaj kół zębatych, tak, Neue Z W L, to jest produkcja no, Neue Zahnradwerk Leipzig e, i produkują koła zębate do różnych skrzyni biegów oraz silników.
N Z W L, nie? Jeszcze może. Mhm. Mhm.
No, tak jak mówimy, no w środku nie możemy nagrać, szkoda, ale wiadomo, mają podpisane te wszystkie jakieś swoje papierki, że nie wolno po prostu pokazywać i upubliczniać, a więc tutaj jest największy problem.
Eee, tak jest.
Ale tak, to praca bardzo przyjemna, wiadomo, są różne działy, nie mówimy, na przykład tutaj przy piecu się pracuje osiemset stopni, ciepło, <laughs> ale akurat na taką pogodę można się ogrzać.
Nie każdy jest chętny tam pracować.
Nie każdy jest chętny, ale prawda jest taka, że mamy tam też paru pracowników i o dziwo nie narzekają jakoś tak bardzo mocno. Mówią po prostu, no jest ciepło i tyle.
Dobra. Jakbyście mogli powiedzieć, jakie tutaj wymagania trzeba spełniać, jak jest z językiem, kwalifikacje, jak to wygląda?
Aktualnie teraz idziemy na sam początek na Baugruppenmontaże, to tam tak naprawdę język jest no, niepotrzebny. Wiadomo, bardzo chętnie wezmą wszystkich ludzi, którzy mówią z językiem.
Mhm.
Oni do, tutaj pomogą, jeżeli chodzi o kształcenie i tak dalej, ale też znajdzie się miejsce dla osób, które jednak ten język niemiecki potrzebują najpierw podszlifować.
Atut. I tak samo kobiety i mężczyźni mogą tutaj bez problemu.
Dokładnie tak.
I tam na tym montażu y, jest bardzo prosta praca, bo to chodzi tylko o to, że składasz pięć części, czyli te koło zębate ma pięć części i składasz je w jedną część.
Mhm. Mhm.
I jakby tą samą czynność robisz cały dzień, więc tak naprawdę nie jest potrzebny język.
Aha.
Jest tam też już bardzo dużo kolegów z naszej firmy, którzy są w stanie jakby wyjaśnić po polsku, o co chodzi.
Po polsku o co chodzi?
I my też zawsze z pracownikami tam jedziemy i im to wyjaśniamy.
Co godzinkę pauza, nie?
Ale, y, no, język jest zawsze atutem, także zachęcamy do nauki mimo to, kochani.
No i też... Mhm, też warto, warto tutaj podkreślić, jakby uprzedzę trochę pytanie, naprawdę dobre pieniądze tutaj wypłacicie jako A I D.
Uczcie się niemieckiego.
E, jak, jakie to są stawki godzinowe?
Tak, więc wygląda to tak, że jak ktoś zaczyna na, tej, na tym montażu, to ma czternaście sześćdziesiąt siedem na godzinę i my jeszcze dorzucamy dwanaście euro diety na dzień. Dieta jest nieopodatkowana.
Mhm.
No i mówię, taka stawka na takiego pomocnika zazwyczaj wynosi trzynaście euro, więc to tak naprawdę jest już dwa euro więcej niż taki standard na stanowisku pomocnika, a mówię, no nie, nie są wymagane żadne, nie jest wymagane doświadczenie ani żadne kwalifikacje.
Mhm. Mhm.
A ten drugi dział to jest głównie obsługa maszyn. Nie, Michał? Obsługa maszyn C N C, ale e, to brzmi tak może skomplikowanie, ale tak naprawdę tam e, wciska się guziki, czeka się aż ta część, wrzu-, wkłada się tą część, wciska się jakieś guziki, czeka się aż
Aha.
Wszystko jest formą nauczenia.
ta maszyna zrobi robotę i się wyciąga. I tak naprawdę bardzo mile, y, bardzo fajnie, jak ktoś ma doświadczenie na maszynach C N C, ale też to nie jest wymóg. Tam liczy się bardziej język niemiecki i chęć po prostu do nauczenia się tej czynności.
Mhm. Pracy.
I tam się zaczyna od stawki piętnaście trzydzieści osiem i dwanaście euro diety.
Plus jakiś dodatek za nocki jeszcze, tak? Czy...
Y, tak, i dwadzieścia pięć procent za nocki. Y, I po trzech miesiącach ta stawka piętnaście trzydzieści osiem wzrasta na piętnaście pięćdziesiąt osiem.
No i też, Marcin, myślę, warto tutaj podkreślić, że też jest e, bardzo duża szansa, później możliwość przejść bezpośrednio pod firmę, nie?
Dokładnie, no właśnie.
Po półtora roku.
My mamy tutaj już bardzo dużo osób, bo około sześćdziesiąt osób teraz tutaj pracuje.
Mhm.
E, I właśnie pięć osób, e, dostało tutaj bezpośrednią umowę już.
Mhm, mhm.
Także można też dostać tutaj pracę bezpośrednio, jeśli ktoś jest dobry i dobrze pracuje i są z niego zadowoleni, to ma szansę tutaj zostać na stałe.
Dobra, to ja jestem e, u Marcina. Myślę, że bardzo ciekawy dla Was materiał. Marcina, czyli kierownika oddziału. E, bardzo ciekawy dla Was materiał, także koniecznie oglądajcie dalej, subskrybujcie, wbijajcie też na TikToka. E, Michał Ćwieląg, Życie w Niemczech. A ja dziękuję, Marcin, jeszcze raz za zaproszenie. O, czekaj, może prawą ręką. O tak, o, dzięki.
Dziękuję. Dziękuję, że byłeś z nami.
I do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
O, żółwik jeszcze.
Trzymajcie się, hej.
Hej.